Witam, ja jestem TheKnitek, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Flatout dwa. Okej, to sobie lecimy następny wyścig naszym autkiem New Łada, Nevada, Nowa Łada. I lecimy sobie dzisiaj puchar, który składa się z trzech torów, trzech wyścigów. Czyli będzie szybka jazda. Takie coś lubię. No, no to już tutaj góreczki na początku, kamyczki, wszystko mam na klacie. O, na dwóch kółkach tutaj wariactwa, czarny dym, nic nie widać, ale resecik tutaj sobie zawsze czeka na mnie. Nie. O, tu jakieś dwoje się zabawia jeszcze. Zostali z tyłu, żeby się zająć sobą. Ale ja nie będę im przeszkadzał, więc uciekam do przodu. No i następna dwójka, tylko teraz facetów dwóch. Się tutaj przytula, ale jednak chyba się rozmyślili i pojechali dwoma różnymi ścieżkami. Jeden postanowił pojechać do Sofii, a drugi gdzieś tutaj się zawieruszył z tyłu i jest w sumie teraz samotny. Nie chciał faceta, nie ma też kobiety i jest sam. No przykra sprawa, ci tutaj się ładnie zabawiają. Jedno o jakieś mury, drugie o mnie się, się obija. Wszyscy tu próbują coś ze mną walczyć, ale tutaj trzeba by troszeczkę stanowczo zadziałać i nie dać im się wyprzedzić. Jak tu wariują, ja tutaj im zrzucam inne auta pod koła, a ci tylko balansują między nimi, chociaż Sofia już chyba za bardzo zaszalała i tam widziałem właśnie przed chwilą obracała się we wszystkie strony, ale już gna do przodu, co jest niepokojące, bo zaraz może się znaleźć blisko mnie, ponieważ zamiast patrzeć się na trasę, patrzę się cały czas na minimapę i jeżdżę po wszystkich barierkach. No, kto to jest pierwszy? Kto to jest niebieski? Aha, Frank Malkow? Czyżby on był pierwszy? No niesamowite. O, wszystkie. No chyba nie będzie prądu przez jakiś czas. Ale i dalej się te znaczki świecą. To może z innej strony jest dopływ prądu. Chłopie, muszę cię tutaj, wiesz co, wykoleić gdzieś. Tak. O. Chwila, nie tak. To jest kiepski pomysł. Chociaż, ujdzie. Jeszcze sobie skoczyłem. Dzikus, taki wariat. Szaleniec. Okej. Sofia już mnie próbuje tutaj dogonić, ale nie, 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 nie damy się, nie damy się. Albo się damy. Ale trzeba y, odzyskać honor i ją dogonić. Jaki honor? Nie, no trzeba ją dogonić. Nieważne dlaczego. Po co. Trzeba to zwyciężyć. Bo nie będzie pieniążków, a pieniążki muszą się zgadzać.
No, no, Jack, zwalniaj tu, zwalniaj, bo się zbliżam. Może to być nieprzyjemne dla mnie. O, ona się już dymi, co za szkoda. Spotkajmy się z nią sam na sam. Chyba może z... Aha, tu mi zwiała. Kurczę. O, ten co tutaj. Uuu. To wygląda na groźne. Kamień? Serio? Aaa, nie. <laughs> Trzy gwiazdeczki. Ale ładnie go tutaj wyrzuciłem. Wszyscy we mnie wjeżdżają, no co ja im zrobiłem? Chyba muszę się zmywać, bo mnie nie lubią. No. Ray tylko jeszcze coś tam próbuje mi nawalić. Widzę, że bardzo zawzięty facet. Ale pojechał nie wiem czego dłuższą drogą, więc zostaje z tyłu, a ja sobie tutaj będę z Jackiem ponownie walczył. Już ostatnie okrążenie, więc teraz nie ma przelewek. Musi być jednoznaczna decyzja, czy go wyprzedzać, czy nie. I chyba jednak wyprzedzę. Tak jak to uczyniłem. Jeszcze przydało się by, przydałoby się tą panią wyprzedzić, tylko że nie wiem, czy zdążę. Nie zdążę. Trudno. To się jakoś wymyśli w następnych wyścigach. No drugi, no nieprzyjemnie. To lecimy dalej. Okej, to lecimy. Drugi wyścig. No, wszyscy sobie od razu w tyły wjeżdżają, a ja znowu tutaj wybijam się na prowadzenie, nie wiem jakim cudem. Przecież moje auto jest wolne. Jak widać, jednak coś chyba się w nim ruszyło. Dotarłem silnik czy coś, nie wiem. W każdym bądź razie daję radę teraz jakoś tą pozycję zdobyć. Dość wcześnie, już trzeci jestem, w sumie za bardzo nie próbując nawet walczyć. Nie. Lecimy! Uh! Prawie bym nie trafił. No właśnie. O, jak ja tutaj wariacko jeżdżę. Aż się sam siebie boję. Co ja tutaj robię? Ho, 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 Sofia mi tutaj wjechała w tył. I się odbiła. Dlaczego jej to nie spowolniło? Czyżbym miał cięższe auto? E? Chyba tak. No i pierwszy. No i tak się jedzie na tej trasie. Po prostu się jedzie do przodu, a oni zostają z tyłu. Tylko trzeba wszystkie skocznie zaliczać, bo to nitro się jednak przydaje. Trzeba umieć lądować jeszcze. Jakby się to miało większy wpływ na to lądowanie, by było lepiej, ale... Chociaż pewnie bym więcej zepsuł. Aha, tu jeszcze krzesełka były, spoko. Jeszcze takie prawie użytkowy, użytkowa część. Kiedy ona mnie wyprzedziła? Część samolotu.
Oj, za bardzo zaszalałem z tym nitrem, mnie tutaj obróciło. A ja muszę z nią zwyciężyć tym razem, a ona jest przede mną. Więc coś mi tutaj nie pasuje. Czym prędzej muszę ją tutaj dogonić. No, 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 koła zjeżdżać mi stąd. Dosłownie. Jeszcze silnikiem się bawi. Tak, ona znowu tym małym prytkiem tutaj mi tak wyskakuje w powietrze. Nitro używa w sposób, jakiego nie lubię. Trudno, będzie trzeba coś tu wykombinować z tymi lotami. O, dobra, jest. Okazja była. I powiedzmy, że wyszło mi to na dobre. Dlaczego ona dalej jest pierwsza? Ło, chyba coś zawadziłem. Jestem piąty, no bardziej mnie cofnąć już nie mogło. O, Jack Jezus. Chyba buchnął sobie, <laughs> haha. A ja wrzuciłem jeszcze jego zdechłe auto pod koła yy, Sofii, która została wyrzucona przez Jasona i jestem sobie drugi, bo jakiś Rej tu wyleciał na prowadzenie. Nie wiem jakim cudem, chociaż on już ma auto skasowane, tylko raz dobrze w niego przywalę i będzie po nim. Więc ja bym się na jego miejscu tak nie pchał tutaj do przodu. Chociaż to może być dobrą opcją dla niego, bo jest od, odseparowany od większości aut, do których go właśnie próbuję zbliżyć. O, Frank rozwalony, a miał takie auto jak ja, ładne. No nieważne jakie duże auto tutaj. O kurczę, tam mnie wyprzedziła skubana. Okej, mam nadzieję, że ją, no coś tam ją zatrzymało. Z tym to mogę przegrać, ważne byle nie z nią. Dobra. Oj, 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 ona mnie dogania, a ja coś tu nie za bardzo szaleję. Dwa kółka? Nie, jednak szaleję. Dobra, pięćdziesiąt sześć. Nie wiem, czy będę miał najszybsze, ale w każdym bądź razie trzy osoby nie ukończyły, nieźle. Te kasy? tysiąc sześćset. Dobra, nie jest źle. Pierwszy jestem. Sofia jest na równi ze mną. Muszę teraz jakoś ją tutaj pocisnąć. Tak, drugi raz, drugi dojechałem. Teraz Sofię muszę zwyciężyć tylko. W sumie to jest najważniejsze w tym momencie. To tu jest Sofia. Dlaczego ona szybciej wystartowała? Dlaczego jestem ostatni? Nie, to był głupi pomysł, żeby w ten sposób to rozwiązać. Zrobię to podobnie, ale troszeczkę mniejszym skutkiem ubocznym. No, no. Pokazał, co umiał. Jeszcze raz. trzy, dwa, jeden i jedziemy.
Robimy tak. O, o, o. O. Dobra, to jest w miarę dobre. Już się obróciła, no, skubana. Ale ma troszeczkę straty. Chociaż lepiej jakby w tej kraksie się znalazła. Miał okazję ją tutaj przywalić. Chociaż tak, ona by się w kraksie znalazła, ona by zwiała za... Aha, ale teraz w sumie ona w tą kraksę wjeżdża. To też nie było głupie. Że ona tak się pewnie tam zaraz wymiga z, te, z tego i dalej będę stratny. Chociaż nie, nie widzę jej. To jest dobrze, dobrze jest. Tak się muszę zabezpieczyć w razie czego jakby była pozycja jedną ode mnie do przodu. No bo... <laughs> Hahaha, jak on wariuje. Kaktus? No, nie trafiłem. Dobra, jest ostatnia, reszta mi osób wali. Chociaż tam też ktoś był blisko. Dobra, trzeba z Nitro tutaj coś zrobić, bo się marnuje biedactwo. O, dwa kółeczka? Nie, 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 dobra, wróciło. Szybko. Okej. Tą panią tutaj e, odwrócimy. Od dobrej ścieżki. Sprowadzimy ją na złą. O, dzięki za rozwalenie tych barierek. No i, za, i szyb. Chociaż szyb już nie było, nie musiała się ruszać. No i pierwszy. A tu są tylko trzy okrążenia, więc to szybko się skończy i nie będę musiał tego długo utrzymywać. Oj, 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 oj. Deski, wszystko tutaj jest. Ohoho. Jack mi się tutaj wrył. Ale ładnie go tutaj zrównałem z barierką. Tylko szkoda, że go to bardzo nie spowolniło. Ale ważne, że Sofia jest trzecia, czwa, trzy, czwarta. Chociaż nie, nie, dobra. O, o, zmieniła kierunek jazdy. Przynajmniej na chwilę. Jackiem się tu jeszcze martwię, ale nie powinno być źle. Już mam tutaj pewną prędkość. O, właśnie kiedyś w ten sposób właśnie wygrywałem, wy, wygrałem wyścig. Tylko szkoda, że to nie było ostatnie okrążenie. Po co ja tak zaryzykowałem? Tak we mnie przywali? No jakże. Bo lecąc w górze nabiłem nitro i od razu go użyłem i w ten sposób wyprzedziłem, zwiększyłem prędkość i wyprzedziłem przeciwnika i tak fajnie można wygrać. Ech. Tylko szkoda, że to nie było ostatnie okrążenie. Ale tak świadomy, że nie przejechałem przez metę. Jako drugi, tylko pierwszy to już jakoś... Już mnie tam lekko podbudowywuje. No, tam masz, tam masz drogę. Nie ma? To sorry. Przykro mi. Myślałem, że jest droga. Nie widziałem barierki. No. O, i lecimy do przodu.
I, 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 ostre zakręty. Ostre, ostre. No i teraz sobie już możemy polecieć ku mecie. Ojejku, jakżem to zrobił. A! Ale spoprałem, małe włosy by mnie ktoś wyprzedził. No, teraz tutaj ciekawy wynik, bo tylko kilka setnych sekundy dzieliło e, Sofię Martinez i Jacka Bentona, bo w sumie równo dojechali. Tam dziesięć sekund, ale setnych sekundy. To jest bardzo mało. Jest, pierwszy puchar dwa tysiące dziewięćset. No, nie lubię tej imprezy. Bullet, nieźle. Lentus, no to będzie trzeba autko wymienić na Lentusa. dwanaście tysięcy, dziękuję bardzo. Dobra, to dziękuję za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Do usłyszenia w kolejnym odcinku, kiedy przejdziemy sobie dwie specjalne trasy, czyli te kaskaderskie.